Jak długo pies potrafi pamiętać? Pies ma pamięć, ale nie działa ona tak jak nasza. Karanie psa po tym, jak pogryzł twoje buty lub miał wypadek na twoim łóżku, nie tylko jest bezużyteczne, ale może być szkodliwe, chyba że złapiesz go na gorącym uczynku. Nie zrozumie, dlaczego jest karany. Możesz pomyśleć, że czuje się winny, gdy pokażesz mu bałagan, ale ten wyraz pyska nie wynika z faktu, że pamięta, iż to spowodował. W rzeczywistości, gdybyś sam zepsuł swoje buty i pokazał mu je, zareagowałby tak samo. Pies nie przypomina sobie zdarzeń tak jak my. Korzysta z pamięci asocjacyjnej. Łączy twoją złość z uszkodzonym butem, a nie z samym aktem żucia. Właśnie tak działa trening psów. Za każdym razem, gdy twój pies siada i dostaje smakołyk, kojarzy czynność siadania z nagrodą. Z czasem wykonuje tę czynność nie dlatego, że pamięta wszystkie poprzednie przypadki, ale dlatego, że spodziewa się pozytywnego rezultatu.